Główne wydanie Kuriera Opolskiego poprowadzi dla Państwa Magdalena Antoszak.
Dobry wieczór, minęła godzina 18:30. Czas na najważniejsze informacje z naszego regionu. Zapraszam na serwis.
Ruch nie z tej ziemi, także to okropność, aż budynki się trzęsą, po prostu niektóre pękają.
Obwodnice z listy rezerwowej przeszły na listę podstawową, a będzie to możliwe wtedy, kiedy będziemy mieli zapewnione finansowanie.
Niewątpliwą zasługą rządu Zjednoczonej Prawicy jest rozwinięcie programu 500+ o tenże program wzbogacony o 300 zł, czyli 800+ w tej chwili.
Zauważyłem, że swoje ciężko zarabiane pieniądze rozdają różnym fundacjom. Sprawdziłem te fundacje i okazuje się, że na 5 przeze mnie sprawdzonych, 3 to oszuści. To mnie zainspirowało do zrealizowania spotu właśnie o oszustwach.
Spotkanie z ministrem infrastruktury, który słynie z dotrzymywania obietnic. Mieszkańcy i przedstawiciele władz gminy gościli dziś Andrzeja Adamczyka, aby rozmawiać o długo oczekiwanej obwodnicy.
W sobotę natężenie ruchu na drodze krajowej nr 46 jest umiarkowane. Od poniedziałku do piątku sytuacja wygląda znacznie gorzej. Najbardziej uciążliwe dla mieszkańców są duże samochody.
Ja akurat mieszkam przy samej tutaj drodze właśnie, tutaj na Częstochowskiej, przy samej drodze DK46, po prostu jest bardzo uciążliwy ruch, nawet okna są wymienione na nowe, prawda? I jeszcze, słuchaj, te ciężarówki, które po prostu ciągle utrudniają po prostu nam życie.
Ruch nie z tej ziemi, także to okropność, aż budynki się trzęsą, po prostu niektóre pękają.
Już drugie pokolenie mieszkańców Grodźca stara się o budowę obwodnicy, aby chronić zabytkowe domy, ale przede wszystkim poprawić bezpieczeństwo i komfort życia.
Jest to niestety droga krajowa o bardzo dużym natężeniu ruchu. Kilkanaście tysięcy samochodów na dobę tutaj przejeżdża. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych Autostrad szacuje, że co dziesiąty samochód jest to samochód ciężarowy, czyli zdajemy sobie sprawę, jakie tutaj mieszkańcy mają drgania, hałas, pylenie, jaka jest ogromna uciążliwość mieszkania przy tej drodze krajowej.
Szacuje się, że od 1945 roku na odcinku między Grodźcem a Ozimkiem zginęło około 100 osób. Obwodnica jest konieczna. Nie wiadomo jednak, kiedy inwestycja doczeka się realizacji.
Grodziec znajduje się na liście rezerwowej, ale mamy nadzieję, że 51 pozostałych obwodnic na tej liście rezerwowej. Zresztą nie jest to zbiór zamknięty, żeby sprawa była jasna.
Nie jest to zbiór zamknięty, żeby te obwodnice z listy rezerwowej przeszły na listę podstawową, a będzie to możliwe wtedy, kiedy będziemy mieli zapewnione finansowanie.
Zaproponowany przez burmistrza Ozimka plan obwodnicy nie wymaga wyburzeń i w większości przebiega przez grunty należące do Skarbu Państwa. Tylko 3 hektary należące do prywatnych właścicieli podlegałyby wykupowi. Hanna Honisz, Kurier Opolski.
Trasa dotrzymanego słowa. Pod takim hasłem politycy PiS rozliczają się z wyborcami nie tylko z realizacji obietnic dotyczących programu Rodzina 500+, spadku bezrobocia, wzrostu płac, redukcji podatków, obniżki wieku emerytalnego czy podnoszenia poziomu bezpieczeństwa Polski. Rządzący składają także raport z efektów rozwoju tzw. Polski powiatowej. Jedno ze spotkań w ramach trasy dotrzymanego słowa odbyło się w Grodkowie. Tomasz Gdula.
Inicjatorem spotkania był wiceminister obrony narodowej Marcin Ociepa. W swoim wystąpieniu podkreślił, że polskie sprawy idą do przodu tylko gdy rząd wsłuchuje się w problemy nawet najmniejszych samorządów i traktuje te samorządy po partnersku. A tak właśnie postępuje gabinet premiera Mateusza Morawieckiego.
Bo pracują wspólnie ramię w ramię, rozwiązują problemy, dostrzegają je gołym okiem i po prostu nie są te problemy anonimowe. I to jest niezwykle ważne. Więc myślę sobie, że bardzo często, najczęściej to Warszawa musi się uczyć od Grodkowa, znacznie częściej niż Grodków od Warszawy.
Głównym gościem spotkania w Grodkowie był minister aktywów państwowych Jacek Sasin, który zwrócił uwagę na dyskryminację Polski powiatowej przez większość rządów trzeciej RP.
Przez wiele lat po 1989 roku ludziom żyło się lepiej lub gorzej, w zależności od tego, gdzie mieszkali. Wielkie miasta rosły, bogaciły się, dawały wspaniałą ofertę swoim mieszkańcom, a wiele małych miejscowości obumierało.
Minister podkreślił, że Prawo i Sprawiedliwość zaprezentowało zupełnie inną, nową filozofię rządzenia.
My przyszliśmy do władzy z przekonaniem, że ta błędna polityka musi się skończyć, że musimy spojrzeć na Polskę jako na całość, że Polska jest całością, że Polacy są jednością, są jednym narodem, jednym społeczeństwem i nie mogą być dzieleni na lepszych i gorszych.
Efektem jest rozwój takich gmin jak Grodków na niespotykaną dotąd skalę: 12 milionów złotych rządowego wsparcia na budowę branżowego Centrum Umiejętności, 4 miliony złotych na modernizację Domu Kultury, kolejne 4 miliony na modernizację dróg gminnych w Grodkowie, ponad 12 milionów złotych na budowę kanalizacji w Gałązczycach. A to tylko niektóre przykłady. Politycy PiS dostają wyraźne sygnały, że Polacy doceniają taką politykę.
Bardzo dobre spotkanie, bardzo potrzebne. Poruszonych wiele spraw, ważnych spraw dla Polski, ale też i dla Europy. Bardzo dobre i myślę, że takich spotkań jest potrzeba więcej.
Dotrzymujemy słowa, przychodzi tyle osób, co więcej, wiwatują, oklaski są, jest bardzo taka, bym powiedziała, spontaniczna, naturalna, energetyczna atmosfera, bo ludzie wiedzą, że Te obietnice, które złożyliśmy 8 lat temu, 4 lata temu, naprawdę realizujemy i najważniejsze, że czujemy wsparcie ze strony ludzi.
Podobnych wydarzeń z udziałem polityków Prawa i Sprawiedliwości w ramach trasy dotrzymanego słowa już wkrótce będzie na Opolszczyźnie więcej. Tomasz Wdula, Kurier Opolski.
Na pikniki w czterech powiatowych miastach Opolszczyzny z okazji inauguracji programu Rodzina 800+ zaprosił dziś wojewoda opolski. To propozycja uczestnictwa dzieci i dorosłych we wspólnej zabawie promującej nową, wzbogaconą odsłonę flagowego programu prorodzinnego Prawa i Sprawiedliwości.
Program Rodzina 500+ funkcjonuje od kwietnia 2016 roku. Miesięczne świadczenie otrzymuje każde dziecko do ukończenia 18 roku życia. Od stycznia 2024 roku wysokość rządowego wsparcia dla rodzin wzrośnie.
Niewątpliwą zasługą rządu Zjednoczonej Prawicy jest rozwinięcie programu 500+ o tenże program wzbogacony o 300 zł, czyli 800+ w tej chwili. Bardzo się cieszę, że będzie nam dane go w dalszym ciągu prowadzić.
Promocją programu Rodzina 800+ będą pikniki rodzinne. Pierwszy z nich odbędzie się już w niedzielę 23 lipca od godziny 12 w Opolu na błoniach Politechniki Opolskiej przy ulicy Mikołajczyka.
Z pewnością zapewnimy wszelkie animacje dla dzieci. Oprócz tego zbudujemy całe miasteczko dmuchane, w skład których będzie wchodził cały dmuchany plac zabaw należący do nas. Oprócz tego wiele, wiele innych ślizgawek, parków rozgrywki.
Będzie też wata cukrowa dla dzieci i grochówka dla wszystkich chętnych. Ponadto gry i zabawy umili koncert Grzegorza Markockiego. Program 500+ poprawił sytuację materialną milionów polskich rodzin, lecz nie wpłynął znacząco na poprawę sytuacji demograficznej w kraju. Jakie dodatkowe wsparcie skłoniłoby Polaków do powiększania rodziny?
800+ jest super. Jakie jeszcze wsparcie? Może więcej takich jakichś wypowiedzi, kursów, do której rodzice mogli, spotkań z rodzicami, żeby byli zachęceni, co z takim na przykład wielodzietne rodziny, oczywiście o pewnej stabilizacji, żeby się kontaktowały z tymi, którzy nie chcą mieć dzieci lub mają jedno i już nie dalej.
Więcej żłobków i przedszkoli państwowych. I żeby Opole pomyślało o tym, żeby żłobek państwowy w Opolu był w cenie niższej niż prywatny, bo tak naprawdę do prywatnych jest bardzo duże dofinansowanie i tak porównując ze znajomymi, którzy mają dzieci w żłobkach prywatnych, to tak naprawdę wychodzi na jedno.
Jakie wsparcie? No nie wiem, po macierzyńskim, żeby powrót do pracy stałej, tej co miały przed, jak pracowały.
Kolejne pikniki rodzinne promujące program Rodzina 800+ odbędą się w Nysie, Brzegu i Oleśnie. Hanna Honisz, Kurier Opolski.
Co trzeci Polak padł ofiarą oszustwa internetowego lub telefonicznego, bądź dotknęło ono bliską mu osobę. Kreatywność przestępców w wymyślaniu kolejnych sposobów wyłudzania pieniędzy nie zna granic. Dlatego redakcja TVP3 Opole przygotowała serię spotów, które szczegółowo wyjaśniają, jak działają złodzieje i jak się przed nimi obronić. Katarzyna Polaczek.
Halo?
Witam, z tej strony poczta.
Nie tylko na pracownika poczty. Cyberprzestępcy podszywają się pod policjantów, przedstawicieli banków, gazowni czy sprzedawców energii.
Może zadzwonić ktoś z banku lub z innej instytucji. Niewykluczone, że jest to ktoś podszywający się pod członka rodziny.
W pierwszej połowie 2021 roku nie było w Polsce województwa, w którym nie doszłoby do oszustw tymi metodami.
Sprawa może być błaha lub poważniejsza. Może chodzi o pieniądze lub tylko o odwrócenie uwagi.
Tylko wtedy wyłudzono 63 miliony złotych. Potencjalnie zagrożony jest każdy użytkownik telefonu czy internetu, jednak w szczególności przestępcy skupiają się na osobach starszych.
Coraz częściej ofiarami tychże naciągaczy przestępców padają osoby starsze, osoby łatwowierne, osoby dobre, osoby o otwartym sercu.
Dlatego redakcja TVP3 Opole przygotowała serię spotów dotyczących najpopularniejszych metod, jakimi posługują się naciągacze.
Babciu?
Krzysiu?
Tak, babciu, to ja, Krzysiu.
Obok sposobów na wnuczka czy policjanta, cyberprzestępcy stosują także phishing, polegający na podszywaniu się pod instytucje i wyłudzanie poufnych danych, takich jak login czy hasło do konta bankowego.
Zwykle, jeśli jest mowa o pieniądzach, są to niewielkie kwoty. Wystarczy tylko wysłać wiadomość, zalogować się na stronę podaną w treści wiadomości. Wszystko wygląda na pozór bezpiecznie, ale z drobną opłatą nie ma nic wspólnego.
Pomysłodawcą i autorem scenariusza oraz zdjęć do ostrzegających naszych widzów spotów jest Jakub Olszewski, operator kamery od wielu lat związany z TVP3 Opole.
Metoda rozwija się, przekraczając barierę telekomunikacyjną, zaglądając do świata internetu. Podobne zapytania i informacje mogą przyjść.
Sam posiadam dwójkę dziadków. Są to bardzo dobrzy ludzie. Pewnego dnia, gdy u nich byłem, zauważyłem, że swoje ciężko zarabiane pieniądze rozdają różnym fundacjom. Sprawdziłem te fundacje i okazuje się, że na 5 przeze mnie sprawdzonych, 3 to oszuści. To mnie zainspirowało do zrealizowania spotu właśnie o oszustwach na tych starszych, wspaniałych ludziach.
Spoty wyjaśniają techniki manipulacji, jakimi posługują się oszuści i podpowiadają, w jaki sposób należy się przed nimi bronić. Kampania powstała we współpracy m.in.
Co dalej? Zwykle domniemany nie może.
z wojewodą opolskim.
Nie jesteśmy samotną wyspą, w której nie dochodziło do takiego procederu. Mimo tego, że współpracujemy z policją, w dalszym ciągu mamy do czynienia z takimi ordynarnymi przypadkami przestępstw, naciągania właśnie tych ludzi starszych, łatwowiernych. Dlatego liczę na to, że nakręcone przez telewizję spoty będą ostrzeżeniem.
Spoty dotyczące cyberbezpieczeństwa będą emitowane na naszej antenie.
Najważniejsze. Policja nigdy nie prosi o przekazanie pieniędzy sobie czy innym osobom.
Zobaczyć można je także na stronie internetowej opole.tvp.pl oraz w naszych mediach społecznościowych.
Taka informacja powinna obudzić czujność. Policjanci również nie angażują osób cywilnych do swoich akcji.
Katarzyna Polaczek, Kurier Opolski.
W razie jakichkolwiek wątpliwości przerwijcie połączenie.
Oglądają Państwo główne wydanie Kuriera Opolskiego, a przed nami kolejne informacje z naszego regionu w skrócie. Na skrzyżowaniu drogi wojewódzkiej nr 385 w Gierowie zderzyły się dwa auta osobowe. Dwoje dzieci zostało rannych. Udzielono im pierwszej pomocy i przetransportowano do szpitala karetkami pogotowia ratunkowego. Wezwany na miejsce śmigłowiec LPR został odwołany. W miejscu wypadku droga wojewódzka nr 385 była nieprzejezdna. Policjanci ustalają przyczyny i przebieg wypadku. Także nasz portal informuje, że prezydent Andrzej Duda podpisał ustawę dotyczącą ograniczenia skutków kradzieży tożsamości, która umożliwi zastrzeganie numeru PESEL. Ma to zwiększyć ochronę przed zaciąganiem na dane przejęte przez oszustów, np. kredytów. Ustawa przewiduje, że nikt z nas nie będzie obciążony zobowiązaniem, które zostało zaciągnięte bez jego wiedzy, mimo istniejącego zastrzeżenia numeru PESEL. Jak relacjonuje portal Opole TVP.pl, z ankiety przeprowadzonej w maju przez GfK Polonia na zlecenie platformy do organizacji podróży esky.pl wynika, że nieznacznie częściej od nas zagraniczne urlopy planują jedynie Rumuni i Czesi 82%. Respondenci z Polski przyznali, że przy organizacji dłuższych wyjazdów uczestnicy najczęściej biorą pod uwagę klimat i pogodę 63% wskazań, szacunkową cenę wyjazdu 60% i atrakcyjność kierunku podróży. Jeśli chcemy znaleźć bezpieczne i sprawdzone miejsce do kąpieli, powinniśmy skorzystać z serwisu kąpielowego, mówi rzecznik prasowy Głównego Inspektoratu Sanitarnego Szymon Cienki, cytowany przez portal Opole TVP.pl. Podkreśla, że do bazy stworzonej przez Głównego Inspektora Sanitarnego i dostępnej na stronie internetowej gis.gov.pl trafiają tylko te miejsca, które spełniają wszelkie formalne wymogi strzeżonego kąpieliska. Rzęcie sierpem, koszenie kosą, młócenie cepem, klepanie kosy to konkurencje, w których zmierzyli się zawodnicy podczas Złotej Kosy. To już 21. edycja turnieju żniwowania metodami tradycyjnymi organizowana w Piątkowicach. Ocenie podlegały nie tylko czas i jakość obrobienia pola, ale i m.in. stroje. Nasza redakcja objęła to wydarzenie patronatem medialnym, a na miejscu była Natalia Janus-Hempel.
Piosenką na ustach, w ludowych strojach i z pozytywnym nastawieniem. 10 drużyn z regionu przybyłoby walczyć o miano najlepszej. Drużynie z miejscowości Wierzbie w 21-letniej historii turnieju udało się to już kilka razy.
Jest tutaj taka reprezentacja troszkę pomieszana, ponieważ młodzież śpiewa i wizerunkowo pomaga, a starszyzna Do zbóż, do cepa, do kosy.
To jest, jak to mówią, to niby to jest zabytek, nie? Bo kiedyś trzeba było kosą kosić, trzeba było cepem łucić. To ja robiłem od małego, no i dlatego dożyłem tych lat.
Choć konkurencje, rzęcie sierpem, koszenie kosą czy młócenie cepem dalekie są od nowoczesnych metod pracy na roli, nie oznacza, że nie są wciąż wykorzystywane.
Tradycja, aczkolwiek nie powiem, czasami się ta umiejętność przydaje. Kosą spalinową nie wszędzie się dojdzie, także czasami, że tak powiem, ręczna ta kosa jest jak najbardziej potrzebna.
Wśród zawodników nie brakowało również pań.
Kolejny raz, nie wiem, który, nawet nie liczyłam, piąty, szósty, siódmy, no nie wiem. Bardzo fajnie, bardzo pozytywnie to odbieram to. Bardzo fajni ludzie, fajne konkurencje, super.
Swoje umiejętności sprawdziła nawet poseł Prawa i Sprawiedliwości Katarzyna Czochara.
Mieszkam na wsi od urodzenia, ale też zawsze na tej wsi pracowałam na roli i te sprawy są mi bardzo bliskie i cieszę się, że również tego typu inicjatywy są tu, chociażby w gminie Łambinowice realizowane.
W zmaganiach gościnnie udział wzięła także drużyna z Ukrainy.
Jest moja drużyna z Ukrainy. Przyjechaliśmy oczywiście, żeby pokazać swoją ukraińską, swoje tradycje. No i chcemy oczywiście wygrać.
A to nie takie proste, zwłaszcza że sędziowie bacznym wzrokiem śledzili los każdego kłosa.
Patrzymy na czas i estetykę poletka, które jest po wykonaniu pracy, szczególnie jeśli chodzi o rzęcie sierpem i koszenie kosą.
Turniej to nie tylko rywalizacja, lecz przede wszystkim okazja do kultywowania tradycji.
To jest taka żywa lekcja historii, tak? Jak wyglądało kiedyś żniwowanie, jak wyglądało życie na wsi. Ciężka praca, ale później też i zabawa, na wszystko musi być miejsce.
Trudno się z tym nie zgodzić. Sama przestrzeń na zabawę w Piątkowicach była przygotowana na medal. Natalia Janus-Hempel, Kurier Opolski.
Piękne ludowe pieśni i barwne, ręcznie wyszywane stroje można było podziwiać podczas drugiej edycji festiwalu Brzeg Folklorem Malowany. Wystąpiło 17 zespołów z całego kraju. Brzeski Amfiteatr stał się na ten jeden dzień Centrum Kultury i Sztuki Ludowej. Anna Święcicka.
Aż z Biłgoraja przyjechał zespół Zawierucha, który istnieje od 10 lat. Ci młodzi, utalentowani ludzie hołdują tradycji przodków i rozsławiają muzykę swojego regionu, koncertując nie tylko w kraju. Byli już m.in. w Macedonii czy w Bułgarii.
W repertuarze mamy takie stylizowane utwory. Posiadamy też dużo nowych pieśni archaicznych. Mieliśmy szkolenia właśnie z białego śpiewu. No super się bawimy, przy tym pracujemy, chcemy pokazać swoją pracę.
Na scenie brzeskiego amfiteatru było dziś wielopokoleniowo. Zespół Maniewiacy z Wielkopolski może pochwalić się ponad stuletnią tradycją.
Zespół istnieje od 1919, bo zespół wyrósł z koła Włościanek założonego przez księdza Krygiera. I to tak trwa od 1919 i my jesteśmy, że tak powiem, potomkami tego.
Każdy zespół to odrębna historia konkretnego regionu Polski, którą wyśpiewują artyści ludowi. Zespół Piotrkowianie powstał 5 lat temu, gdy dosłownie odkrył pieśni przedwojenne z terenów Piotrkowa Trybunalskiego. Jest ich 300, ale dopiero 20 zostało zaaranżowanych.
Byłam w muzeum, chciałam właśnie wzór stroju ludowego ziemi piotrkowskiej. I pani etnograf pokazała mi książeczkę, właściwie taki zeszyt z pieśniami ręcznie napisanymi. No i udało mi się je skserować, wydobyć z tego muzeum.
Na takim festiwalu nie mogło zabraknąć opolskich akcentów. Jednym z naszych regionalnych zespołów były Ligockie Wrzosy. Panie pięknie zaśpiewały a cappella.
Radują się dziołchy do dum, radują się dziołchy do dum.
To są jeszcze po naszych pradziadkach. Nasze ludowe pieśni, które jeszcze nasze właśnie babcie bardzo ceniły sobie i my jako dzieci też właśnie od naszych mam znów przekazały nam, no i to było nasze takie, no naprawdę pieśni z życia.
Wszystkim występom bacznie przyglądało się jury, które poddawało ocenie kilka elementów.
Oprócz repertuaru oceniamy sposób jego wykonania, oceniamy estetykę całego występu, stroje i cały ogólny wyraz artystyczny.
Nie bez powodu ten barwny festiwal folkloru odbywa się w Brzegu.
Z naszego miasta, właściwie spod Brzegu, pochodził pan Stanisław Jopek, który był członkiem zespołu Mazowsze, który jest ogólnie znany. No i spotkaliśmy się z przedstawicielami zespołu, był tutaj pan Jacek Boniecki, który jest głównym dyrygentem Mazowsza. Zaproponowaliśmy organizację festiwalu wspólnie z Mazowszem, aby uczcić właśnie tego wielkiego człowieka.
Na przestrzeni najbliższych 2 lat w brzeskim amfiteatrze ma stanąć pomnik Stanisława Jopka, a tegoroczny festiwal ku jego czci wygrał zespół Cybianka z Grodziska Mazowieckiego. Anna Święcicka, Kurier Opolski.
W polskiej Nowej Wsi trwa największy w Polsce, a prawdopodobnie także w Europie zlot tuningowanych ciężarówek. O atrakcjach tegorocznej edycji Master Truck Show na zakończenie Kuriera opowie nasza reporterka Kamila Korzeniowska.
Master Truck Show to impreza dla każdego miłośnika motoryzacji. Co roku od 19 lat kierowcy z całej Polski i Europy przyjeżdżają tutaj na płytę lotniska do polskiej Nowej Wsi niedaleko Opola, żeby zaprezentować swoje pojazdy, a one są naprawdę niezwykłe. Inspirowane są motywami z filmów, bajek, często są to też elementy patriotyczne, jak tutaj mogą Państwo zobaczyć na tym samochodzie, ale często jest to też efekt wyobraźni kierowców, dlatego obok tych ciężarówek no nie sposób przejść obojętnie. Podczas tegorocznej edycji pojawiło się około 1000 pojazdów. Królują oczywiście samochody ciężarowe, ale są to też starsze samochody, oldtimery, sprzęt wojskowy i wiele, wiele różnych pojazdów, których Państwo obecnie nie zobaczą na naszych drogach, dlatego warto tutaj się wybrać, bo to dopiero drugi dzień imprezy, jeszcze niedziela przed nami. No i co warto wspomnieć, sporo też atrakcji towarzyszących, jak drifting samochodowy, drifting samochodów ciężarowych, czy też akrobacje na motocyklach. No i takie stanowisko Inspekcji Transportu Ruchu Drogowego, gdzie kierowcy mogą podejść, dopytać się, jak wyglądają aktualne przepisy ruchu drogowego, bo podczas tej imprezy liczy się nie tylko dobra zabawa, która jest wyśmienita, bo impreza cieszy się bardzo dużą popularnością, ale również bezpieczeństwo.
A w głównym wydaniu Kuriera Opolskiego to wszystko. Teraz zapraszam Państwa na prognozę pogody, którą dziś przygotowała i zaprezentuje Wiktoria Akatus. A tuż po niej zapraszamy Państwa do lasu, a to za sprawą programu Odczarowany Las. Ja dziękuję za wspólne popołudnie, życzę spokojnego wieczoru i do zobaczenia o 21:30.